Wiem, że Państwo już tego macie dosyć. Ja szczerze mówiąc też już tą tematyką też jej mam dosyć, ale znowu udało się panu P O, przewodniczącego Platformy Obywatelskiej Donaldowi Tuskowi i przede wszystkim jego intelektualnemu zapleczu mnie sprowokować. Sprowokowało mnie takie spotkanie, które się odbyło w rocznicę rozpoczęcia starań o polskie członkostwo w NATO, dość słaba rocznica. Pan Komorowski, pan Kwaśniewski byli prezydenci, wielu tam różnych innych świętych tamtego środowiska, czy świątków raczej tamtego środowiska, ale przyjechał tam też ambasador amerykański, pan Mark Brzeziński, który, pozwolę sobie wyrazić taką opinię, ma jakiś szczególny dar do wpadania w złe towarzystwo, może nie aż tak wielki jak jego siostra, ale ma. No ale znalazłszy się w tym złym towarzystwie, muszę powiedzieć, zachowywał się bez zarzutu, bo wygłosił bardzo dla nas pochlebne przemówienie o tym, jaką znakomitą rolę Polska odegrała w odpieraniu agresji Putina, jak znakomitą rolę odgrywa, jak Polacy mieli rację zawsze, kiedy mówili i przestrzegali cały świat, ale niestety ich nie wysłuchano, ale przede wszystkim mówił nie o tych byłych zasługach, ale o tym, jak doskonałe, jak ważnym ogniwem w NATO, jak ważnym ogniwem wspierania Ukrainy, właściwie decydującym ogniwem, jako to bliskie zaplecze, jest Polska. A można sobie przesłuchać. <laughs> A potem wychodzi Tusk i, i następni ci i jadą po tym biednym kraju i jego władzach, że oni mają Z wytatuowane na czole, że musimy się pozbyć tych, co mają te Z wy-, wytatuowane, znaczy tych, co te Z mają jako swój, swój symbol. Oczywiście tam już Tusk się nie posunął, może ze względu na pana ambasadora, żeby wyraźnie wskazać, że to ci mają te Z wytatuowane, co pan ambasador ich przed chwilą tak chwalił, że tak znakomitą robotę robią, no bo przecież to nie opozycja polska, tylko rząd polski robi to wszystko, co pan ambasador Stanów Zjednoczonych tak chwalił. No ale to było jasne, oczywiste, tak, że jeżeli my jak dojdziemy do władzy, to znaczy, że ci, co mają tę władzę, to mają to, to Z. No bo chyba nie chodziło o jakieś marginalne postaci typu, typu y, olszańskiego, y, pseudo-jabłonowskiego jaszczura, który, <laughs> no, delikatnie mówiąc, reprezentuje mniej więcej równie potężną odłam polskiego społeczeństwa, jak, bo ja wiem, Zbigniew Stonoga na przykład. Y, I pomijając całą paranoiczność tej, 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 tej sytuacji, pomijając y, no, taki iście sowiecki model dwójmyślenia, że ci sami ludzie potrafią na tej sali siedzieć, relacje oglądać w T V N-ach, bo to było filmowane, prawda? I nic im nie styknie już w tym mózgu, że jest jakieś, jakaś kontradykcyjność w tym, że jest jakaś sprzeczność, że coś innego powiedział pan ambasador U S A, a coś zupełnie innego mówi Tusk, Komorowski, prawda, Kwaśniewski i ci wszyscy inni mówcy. Czyli albo ten ambasador U S A jest idiotą, albo oni są idiotami, tertium non datur. A w tym wypadku nawet nie chodzi o idiotyzm, tylko o putinizm. No bo jeżeli nagle się okazało, że teraz głównym hasłem opozycji w momencie, kiedy inflacja, drożyzna, no tak, ale oni na ten temat nie mają nic do powiedzenia. Nawet wszyscy jakby powiedzieli, że mają jakiś pomysł na walkę z inflacją, weldrożyzną albo, albo na inne plagi, plagi ruskie właściwie, które nas w tej chwili dotykają, to wszyscy by się chyba obśmieli, no bo jaki pomysł? Pani Leszczyna powiedziała, jaki jest ich pomysł na problemy gospodarcze i na obniżenie inflacji. Odsunąć PiS od władzy, tak? Więc teraz, żeby odsunąć ten PiS od władzy, chwycili się na rację, że PiS to jest Putin. Bo PiS się przyjaźni z Viktorem Orbanem, a Viktor Orban się przyjaźni z Władimirem Putinem. Viktor Orban się oczywiście nie przyjaźni z Władimirem Putinem. Viktor Orban robi to, co robi, bo taki jest interes jego kraju. Wystarczy spojrzeć na mapę, powtórzę to i wskazać, proszę mi pokazać, gdzie Viktor Orban ma port morski w swoim kraju, na której granicy. Ponieważ nie ma na żadnej <laughs> granicy, więc taką politykę robi, bo to wynika z geopolityki po prostu. Jak zmienimy geopolitykę, a do tego powinniśmy dążyć i wystąpienie pana Marka Brzezińskiego jest tego najlepszym dowodem, że to jest możliwe, to, to i Orban zmieni swoją politykę. Wiele od Orbana nie zależy. Wiele zależy od Olafa Scholza, wiele zależy od Macrona, wiele zależy od tych partii, nie od Marine Le Pen czy Salviniego, tylko od partii chadeckich tak zwanych i socjaldemokratycznych w Europie, a te partie skądinąd wiadomo, że są skorumpowane do spodu przez Putina, że Gerhard Schröder z jego synekurą w Gazpromie to jest tylko perełka, wisienka na torcie, bo tam kilkunastu byłych premierów, byłych ministrów z Anglii, Francji, przepraszam, z Niemiec, Francji, Austrii, chciałem Austrię wymienić, jest w kieszeni u Putina, bo trzysta milionów euro co najmniej, jak się doliczono, wydał Putin na korumpowanie polityków zachodnich i nie tych, którzy nic nie mogą, bo nawet Ruscy tak nie wywalają pieniędzy, żeby większość musiała jednak pójść do tych, co mogą, typu Tini Coxa ostatnio, prawda, zdemaskowanego, ale ci się czepili tego Urbana, bo oni się z Urbanem, a Urban się z Putinem, więc oni są, y, antyro-, są prorosyjscy.
A to wszystko, o czym mówił pan ambasador Ameryki, pewnie też jest putinistą, prawda? Wszystko się zgadza, panie doktorze. Generał Pytel, myślę, by to potwierdził, a Tomasz Piątek nawet strzałkę może narysować łączącą ambasadora Brzezińskiego z Putinem, albo nawet z Szojgu, albo i z Duginem, albo, albo z kimkolwiek, z kim go akurat trzeba będzie połączyć. Także to wszystko, że zbudowali przekop, zbudowali gazoport, zbudowali Baltic Pipe, przekopali Mierzeję Wiślaną, oddali setki czołgów, dział samobieżnych, karabinków i, i, i ile tylko jeszcze można broni Ukraińcom, to, to jest wszystko taki pic. To jest wszystko taki pozór, który stwarzają, żeby nie było wiadomo, żeby ukryć to, że się znają z Orbanem, a ponieważ się znają z Orbanem i się przyjaźnią z Orbanem, właśnie co prawda się pokłócili, ale to też jest wszystko maskirowka. Po co ja to Państwu opowiadam? Jakbyście Państwo nie wiedzieli, skoro mnie oglądacie, to wiecie, że to jest banda idiotów po prostu po tamtej stronie. Ale chcę to jeszcze raz wyraźnie podkreślić, że mamy ogromny problem z tak zwanymi elitami. PiSowi się elity nie udało stworzyć, ponieważ no, on, on y, y, przyjął błędne założenie. Po prostu uważał Jarosław Kaczyński, tak mu serce podpowiedziało i przyzwyczajenie, że tą prawdziwą elitą polską jest taka przedwojenna inteligencja. No ale ta przedwojenna inteligencja, poza kilkoma wspaniałymi dinozaurami typu pana profesora Andrzeja Nowaka, którego cenię niezmiernie, czy kilku jeszcze wybitnymi profesorami, to ta inteligencja dawna przedwojenna, ona jest do znalezienia w Palmirach, ona jest do znalezienia w Katyniu, ona jest porozproszona po różnych cmentarzach w Stanach Zjednoczonych, w Szkocji, gdzie tam emigranci z Polski wymierali. I jej się nie da odtworzyć. Warunki historyczne są inne, jesteśmy innym krajem niż ten, w którym powstała ta dziwna warstwa społeczna. Więc inteligencja, jakkolwiek badanie profesora Domańskiego pokazuje, że w Polsce prawie wszyscy się czują inteligentami, a już ci, co mają tam jako tako zabezpieczony żywot, to się czują, a co najmniej chcą się czuć inteligentami, no to tej inteligencji nie ma. A co zostało? Została inteligencja post-P R L-owska, ale to jest, to są właśnie ci idioci, którzy jednego dnia wierzą w to, że Kaczyński nas skłóci z Rosją, że jest rusofobem, że wbrew zaleceniu Niemiec i całej opinii publicznej, całej opinii Zachodu nas wprowadza w jakieś wojny idiotyczne o jakiś Smoleńsk, gdzie nie ma w ogóle co do tego wracać. A następnego dnia będą mówić, że Kaczyński to jest e, główny rozgrywający Putina i jego marionetka w rękach i dlatego właśnie trzeba wracać do Smoleńska, bo to, że tam Kaczyński twierdzi, że Putin mu zamordował brata, to jest najlepszy do... i wierzy w to, co więcej, to jest najlepszy dowód, że są z Putinem w jednym, tym, w jednym fyrtlu, jak to mówią Wielkopolanie. Ja nawet mniej mam żal do tego Tuska, który bredzi, no bo on, on po prostu mówi to, co ludzie chcą słyszeć. To, co teraz wiadomości w kółko powtarzają, T V P i inne media państwowe, Co w dwa tysiące ósmym, dwa tysiące dziesiątym, dwa tysiące dwunastym, czternastym mówili ludzie Platformy z Tuskiem na czele. O tym, jaki to Putin kochany, jak to chcemy sojuszu z Rosją taką, jaką ona jest, to zastąpiło słowa Für Deutschland, taka zmiana wraz z prezesem, pewnie to przypadek, ale wraz z prezesem T V P zmieniło się Für Deutschland na chcemy, chcemy współpracy z Rosją taką, jaką ona jest, jako ten leitmotiv codziennie powtarzany w wiadomościach. Ja pamiętam, to była, był taki nastrój obsesywnej, agresywnej rusofobii w tych kręgach właśnie targetu Gazety Wyborczej, Pisma Polityka czy, czy, czy T V N dwadzieścia cztery. To była autentyczna fala prorosyjskości, takiej naiwnej prorosyjskości opartej na wierze, że Rosja, jak będziemy ją kochać, to ona się zdemokratyzuje i będzie fajna. To jest ten pan Wajda na grobach krasnoarmiejców stawiający znicze, to jest pan Komorowski, co chciał stawiać pomnik w Bitwie Warszawskiej nie Polakom, którzy bronili Warszawy, tylko bolszewików, których gnano, bolszewikom, których na Warszawę gnano. To jest taki, mam takie osobiste wspomnienie. Był moment targi we Frankfurcie, kiedy e, wydawnictwo Nowa i świętej pamięci Mirek Kowalski e, postanowili no, urządzić promocję polskiej fantastyki przed Zachodem w nadziei, że coś tutaj e, uda się zainteresować ich polską fantastyką. To było zupełnie niestety nie do wykonania, ponieważ jak nam powiedział jeden wydawca, że ta polska fantastyka nie wie gdzie, to, bo to, co wy nazywacie fantastyką, to jest literatura głównego nurtu dla nich, dla nas. Dla mnie fantastyką są no, rzeczy czysto rozrywkowe tego. Jak do mnie z tym przychodzicie, to dla mnie to jest za poważne, i, ale jak z tym pójdziecie do wydawnictwa, które wydaje głównonurtowe, to oni zobaczą dwie strony tytułu i powiedzą, ale to jest science fiction, my się tym nie zajmujemy, my idźcie do tego faceta właśnie, <laughs> do tego. Mniejsza z tym, przepraszam za tę dygresję, ale mam nadzieję, że sprawa jest ciekawa. Na tych targach we Frankfurcie za własne pieniądze wydawnictwa Nowa i trochę tam prywatnych sponsorów próbowaliśmy zrobić taką promocję. Ona poszła w powietrze, dlatego że przez złośliwość człowieka, który był z polskiej strony dyrektorem. Ja pamiętam, się nazywał Andrzej Nowakowski. To jest popularne imię, nazwisko, choć on jest chyba jakimś polonistą z Krakowa. Idiota, który się przede wszystkim zajął tym, żeby usunąć z targów książki takiego wydawnictwa, które wydawało różne reprinty starych endeków, bo tam były książki Jana Ludwika Popławskiego, Romana Dmowskiego, książki przeciwko germanizacji, prawda, przeciwko Hakacie, więc on ogłosił, że to są książki, które obrażają Niemców, skłócają nas z Niemcami, zamknął to stoisko i ich wyrzucił. Nas nie wyrzucił, ale Nie umieszczono w programie. Po prostu my robiliśmy różne rzeczy, gdzie kto, kto, nikt o nich nie wiedział z gości targowych, bo nie dostarczono tego do programu. A nie dostarczono dlatego, że jak mi świętej pamięci Kowal opowiadał i inni ludzie, którzy uczestniczyli w tym spotkaniu, jak oni poszli do tego, a on się dowiedział, że to jest wydawnictwo, które wydaje Ziemkiewicza, to się na nich rozpruł z wielką tyradą, jak ja mogłem napisać taki tekst, który faktycznie wtedy napisałem, przestrzegając, że Rosja jest jak chory żul. To pamiętam, chory żulik. Był postrachem całej ulicy, każdemu dostał, mógł dać w tubę, a teraz zachorował, jest słaby, w związku z czym leży na tym swoim barłogu i myśli tylko o tym, że jeszcze będzie silny, jeszcze odzyska siły i wszystkim znowu da po mordzie i będzie całą tą ulicę terroryzował. I ja tak napisałem, oczywiście tak, ostrzegałem, bo przecież to było dla rozsądnego człowieka wiadomo, że jeżeli Rosja odzyska siły, to się skończą wszelkie marzenia o demokratyzacji i sny wajdowe tam na, na grobach krasnoarmiejców, rozstawianie zniczy, nic nie pomogą, bo to bandyta jest bandytą, po prostu na razie od paru lat jest grzeczny, bo jest, bo jest chory, słaby i z, może tylko zgrzytać zębami, że rozważając, jak kiedyś był potężny i wszyscy się go bali i marząc o tym, że znowu będzie taki potężny i się wszyscy będą bali. No ten pan Nowakowski przeczytał to i walł jakąś tyradę, jaka to hańba, jakie to skłócanie Polski z Rosją, bo w Rosji demokracja, my musimy wspierać te tendencje demokratyczne, musimy tam, yy, nie wiem, czy to słowo w słowo powtarzam, no bo to dawno było i w dodatku przez pośredników ja, którzy wyszli po prostu z oczami jak pięciozłotówki <laughs> i tak polska fantastyka w imię przyjaźni z Putinem została na targach spostponowana we Frankfurcie. Ale to jest tylko dygresja, proszę Państwa. To jest tylko i wyłącznie dygresja, która pokazuje, że takie były wtedy nastroje i jak Tusk i Sikorski tam mówili o tym, że Rosję do NATO wpuścić i tak dalej, to oni szli za nastrojami swoich wyborców. I teraz też idą za nastrojami swoich wyborców, usiłując mówić, że oni zawsze byli przeciwko Putinowi, ostrzegali Niemców przed Nord Streamem, ostrzegali Europę całą przed Putinem i niestety ich nie wysłuchano, a to Kaczyński, prawda? Kaczyński od zawsze był, chciał z, y, Rosję tutaj wprowadzić, bo to jest rosyjski agent i tak dalej. Politycy tacy są. No spuśćmy zasłonę milczenia. Jakby w Polsce zapanowała jakaś niewielka pobożność, to by pan Tusk i inni ściągali ze strychu, prawda, tę kapliczkę, co kiedyś pozował z rodziną. Ale ja nie mówię w tej chwili już o politykach. Mówię o tym intelektualnym zapleczu, które kupi każdą głupotę. No teraz kupi głupotę, prawda, że, że, że PiS to Rosja, dowody generał Pytel dostaje we wstrząsającym wywiadzie. Już nie chce mi się wracać do tego. Zgłupienie kompletne.
Ale teraz, jak może żyć taki kraj, który właściwie nie ma elity? Na razie. Jakaś tam w końcu się wykształci. Co, bo znowu musimy powiedzieć, jest ta dwuznaczność słowa elita. Elita w sensie technicznym to ci, którzy zarządzają życiem publicznym. To jest w warstwie urzędniczej to są pisowcy, bo PiS próbował tę nową elitę stworzyć na, na, na urzędnikach właśnie mianowanych przez partię, tak jak sanacja na wojskowych ją tworzyła. No a w dużej stronie, oczywiście w dużej obszarach życia, jeśli chodzi o mm, sądy, prawda, światek, ten półświatek naukowy, feudalny, no tam głównie jednak kultury tak zwanej, pożal się Boże, to tam jednak ci zarządzający wywodzą się, to jest cały czas z tej, z tej elity trzeciej R P, która była lekko podliftowaną, taką ochrzczoną przez Michnika w duchu europejskim elitą P R L u, czyli elitą nomenklaturową. To jest to znaczenie techniczne, ale przy jak wszyscy jak używamy słowa elita, to gdzieś tam od razu nam wyskakuje inne znaczenie, że elita to są ci lepsi. No bo tak, bo cechą elity jest to, że elita to są ludzie, którzy imponują. Ci, którzy zarządzają, ci są na wysokich stanowiskach, ci, którzy są sławni, ci, którzy zbierają hołdy, mają tytuły naukowe, osiągnięcia artystyczne, nagrody. Teoretycznie tak jest, to są ci sławni. Yy, przepraszam, to są ci, którzy imponują. Dlatego są sławni, że imponują. Ludzie ich instynktownie uważają za lepszych. Podziwiają, tak jak podziwiają z innej beczki przykład, chodzi tylko o podziwiają Igę Świątek. Bo wiedzą, że jak każdy z nas by wyszedł na port i na, na ten kort i by zaczął machać tą rakietą, to byłby jeden wielki obsiach żenada. Ona umie coś, czego my nie umiemy, więc my ją szanujemy. I kiedyś tak było z elitą społeczną. Ktoś jest profesorem, bo jest mądry. Ktoś został wysokim urzędnikiem, bo potrafi. Ktoś jest artystą, odniósł sukces, bo zrobił coś wybitnego, co nikt inny nie potrafi. I to wszystko szlag trafił. Nie tylko w Polsce, bo na Zachodzie mamy ten sam proces. Profesorami zostają idioci bardzo często, którzy ani nie mają sznytu profesorskiego, ani etosu, ani nawet manier czasami wystarczających, ale mieli kumpla, prawda, który ich tam tę habilitację popchnął, on za to popchnął komuś innemu, są z układu. A nagrody artystyczne przydzielane są według kluczy towarzysko-politycznych. Karierę, stanowiska wysokie to już w ogóle, to przepraszam, każde dziecko wie w Polsce, jak się robi, skąd tam się biorą ludzie i według jakiego klucza tam się trafia. Nawet jak ktoś nie wie, w którym roku bitwa pod Grunwaldem była, to takie rzeczy na pewno wie, więc nie ma o czym mówić. W związku z czym nie mamy elity w tym sensie, że nie mamy kogo szanować. Jeżeli przyszła nowa partia i powiedział Jarosław Kaczyński trafnie, że to jest elita, no użył takiego y, ruskiego słowa łże elita, więc Nie chcę za nim powtarzać, ale postawił trafną diagnozę. To jest fałszywa elita, Polska potrzebuje innej, patriotycznej, mądrej. No i gdzie jest ta patriotyczna, mądra elita, która by ludziom imponowała? Nie, może moja intuicja jest mylna, ale mam wrażenie, że pan Sasin, pan Terlecki, pani sędzia Pawłowicz i, i inne nazwiska, które mógłbym tu wymienić, to nie są ludzie, na dźwięk których przeciętny Polak mm, myśli o chciałbym być taki, prawda, szacun, co ci ludzie potrafią, co ja, ja. Nie, nie mamy po prostu kogo szanować. Śmieszne jest to, że przynajmniej ci pisowcy, oni nie mają tego wyższościowego urojenia i przynajmniej nie wmawiają Polakom, wy nas musicie szanować, bo my jesteśmy tutaj elitą. A idioci, którzy kupują każde właśnie te opowieści Tuska o literze Z wytatuowanej na czole i tak dalej, oni jeszcze do tego się upierają. My jesteśmy elitami, bo my jesteśmy profesorami, bo my jesteśmy laureatami, bo my, no, nie ma kogo szanować. To jest największy problem, proszę Państwa, w naszym kraju. To, co obserwujemy, te denerwujące nas codzienne bieżączki, które właśnie te, te, te popularność wywiadu z Pytlem, popularność książek Tomasza Piątka, popularność Donalda Tuska, czy popularność Szymona Hołowni, czy innych tego typu postaci, które w normalnym kraju uznano by za groteskowe, przegrane w najlepszym wypadku, prawda, niepoważne, to jest objaw wielkiego problemu, jakim jest brak elity. U nas się przyjęło za Mickiewiczem, że skorupa, naród ją odrzuca. No i dobrze, no to często pisowcy, jak zanim doszli do władzy i tej własnej skorupy nie wytworzyli, to często się odwoływali do tej mickiewiczowskiej wizji, że ten nasz naród jak lawa, tam na wierzchu jest ta plugawa skorupa michnikowszczyzny, ale odrzucimy ją i co? I co? I lawa. Jakaś skorupa się wreszcie musi wytworzyć, ale Bóg jeden raczy wiedzieć, ile, ile to czasu zajmie. Czytajcie Państwo moje książki. O, w październiku będzie następna, to mam nadzieję, że przyczynią się one w jakimś malutkim choćby stopniu do uformowania ludzi, którzy udowodnią społeczeństwu swoim postępowaniem, nie tytułami, nie układami, nie popularnością w mediach ustawioną, tylko samymi sobą udowodnią, patrzcie, zasługuję na szacunek, jestem elitą, zasługuję na to, żeby wami rządzić, a wszyscy powiedzą tak, proszę pana, proszę pani, rzeczywiście. Marzenie.